Witam serdecznie wszystkich. Jestem teraz na ruchliwej drodze. Więc tak, po pierwsze jestem w Poznaniu. Tak? Jestem w Poznaniu. No, mam zamiar dzisiaj przejść szlakiem pieszym, żółtym o numerze 3585, który ogólnie nazywa się jako szlak do rezerwatu meteorów. Co to za szlak? No ogólnie mówiąc, wiedzie do rezerwatu meteorytu Morasko. Wspina się również na górę Morasko. Zaczyna i kończy się przy osiedlu Batorego. Teraz tak. Pomimo, że na mapie tu zaczyna się szlak i mam tu dwa przystanki, ale tutaj znaków nigdzie nie widzę. Więc tak, szlak zacznę tutaj. Nawet dwóch zdań nie ma. Ale idę szukać dalej tych znaków. No, znalazłem szlak, ale nie jego początek. Więc trudno powiedzieć, w którym miejscu się zaczyna, bo nie widziałem znaku. No ale ogólnie mówiąc, tak jak poszedłem z przystanku i szedłem tą ulicą, więc bez problemu ten szlak zobaczę i znajdę. No muszę od razu powiedzieć, że tu zauważyłem, że znaki są namalowane nieprawidłowo, ponieważ znak powinien być z przodu i z tyłu, a tu znaki malowane są dla oszczędności z boku. A co to powoduje? Ano to, że taki namalowany znak z boku sugeruje, że powinienem iść tamtą ścieżką. A według mapy nie. Patrzcie, i jak teraz mam iść? A już nie wspomnę, że nędznie namalowany. Jest dziwny. No ja idę według mapy. Tu mamy mapę. Jest to mapę tylko kawałka tutaj terenów. Jest pokazane, gdzie się mniej więcej znajdujemy. No i właśnie ten niesforny początek. Czyli nie początek szlaku jest tak, jak pokazywałem, czyli przy przystanku. Tylko tam znaków nie ma. No i idziemy dalej. Aż do A to mam uniwersytet. Jest Wydział Fizyki, Wydział Matematyki, Informatyki, Wydział Biologii, Dziennikarstwa, jakoś historyczny, Centrum Biomedyczne. Jak już wcześniej mówiłem, jesteśmy w pobliżu Wydziału Fizyki Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza w Poznaniu. Jest to kampus Morasko. A szkolny ładny budynek. Nie wiem, czy widzicie. Proszę. No i to taki mini park. Oczko wodne. Mały stawik. Zresztą woda jest czysta. Można zobaczyć. Jesteśmy nad następnym oczkiem wodnym. Woda jest tu idealnie czysta i sporo ptaków tu pływa. A my nadal idziemy szlakiem żółtym do kraterów meteorytowych, do rezerwatu Morasko. A więc teraz pokażę jedną z najnowszych historii. Więc tak, zbliżamy się do kościoła. Jest to kościół, który w 1991 roku prałat Tadeusz Neumann rozpoczął proces pozyskiwania lokalizacji pod nową świątynię dla mieszkańców Różanego Potoku, Umultowa i studentów kampusu Morasko. W 1995 powstał projekt autorstwa Mariana Fikusa. 7 września 1997 roku nastąpiło... Aha, nie, czekaj. Błogosławieństwa dokonał ksiądz Antoni Klein, ówczesny wikariusz generalny Towarzystwa Chrystusowego dla Polonii Zagranicznej. Prace budowlane rozpoczęto w 2000 roku. 20 grudnia 2002 rozpoczęto sprawowanie liturgii w nowym kościele. W tym samym miesiącu zawieszono krucyfiks wykonany przez Jacka Nowaka w prezbiterium. 8 czerwca 2003 roku Stanisław Gądecki wmurował kamień węgielny pozyskany z murów katedry na Wawelu. W listopadzie 1 grudnia 2008 roku utwardzono plac przykościelny, kostka betonowa. W październiku 2010 zamontowano organy firmy Alborn, a w 2011 przystąpiono do prac budowlanych przy domu parafialnym i zakonnym. No tak zresztą tu widać.
Prace są prawie na ukończeniu. Ładna okolica, tam w oddali widzę nawet jakiś pałacyk. Tam chyba nawet dojdziemy, jeśli się nie mylę. Wszędzie są ładne domki. Zajrzymy do środka. Że z drugiej strony widać ten kościół. Tam w dole jeziorko polodowcowe, których zresztą jest tutaj mnóstwo. No i dalej idziemy szlakiem. Tak jak mówiłem wcześniej, mnóstwo domków. No, to są pogranicze właściwie już Poznania, no to miejscowości, Ulatowo i tak dalej. No to tutaj już się sytuują teraz ci, którzy są nowobogackimi, tak? W cudzysłowie. Jeśli się nie mylę, to to, co widzimy, to jest dwór umultowski, późnoklasycystyczny dwór pochodzący z XIX wieku. Ma powierzchnię 2 hektary, jeśli chodzi o park wokół niego. To jest ten sam dwór, czy dworek, tylko z drugiej strony. Od strony bramy. A tu mamy piękną aleję. No już nie młodą. Jak widać, mnóstwo pięknych domów pobudowanych, nowych. To, co mówiłem wcześniej. Czyli ludzie, którzy mają firmy w Poznaniu i to budują się właśnie tutaj, na Rumiankowej.
A tu po drodze mamy przepiękne widoki na polskie pola. Czemu mówię polskie? No bo tu jesteśmy w Poznaniu. Przed 1939 roku była Polska, tak? Więc dlatego mówię polskie. A tu jesteśmy w pobliżu Morasko. Jak widać, jesteśmy na dość wysokim wzgórzu. Teren jest urozmaicony, bo tutaj było czoło lodowca w pobliżu. Nawet ma swoją nazwę. To się nazywa, to była kulminacja moreny czołowej Stadiału Poznańskiego. O, właśnie. I że na południowym stoku stoją okryte wałem ziemnym zbiorniki wody. Ale to sztuczne, nienaturalne. A tu mamy figurę Matki Boskiej. Ale żadnej większej informacji tutaj nie mam. A tam jest zarośnięte, więc nawet nie wiem, co to jest napisane. Już nie będę się tam włamywał. No i jesteśmy w miejscowości Morasko. A tu mamy widok na Morasko. Z takiej niewielkiej kotlince, dolince. A tam jest kościół, do którego później pójdziemy. A tutaj, jeśli się nie pomyliłem, to jest kościół Ścięcia Świętego Jana Chrzciciela w Poznaniu. Jest to kościół parafialny znajdujący się przy ulicy Sióstr Misjonarek na poznańskim Morasku. Tak to się nazywa. A historia? Wzmianki to były o drewnianym kościele już w 1403 roku, a w 1507 pojawia się zapis o włączeniu osady do parafii z siedzibą nieistniejącej obecnie wsi Chojnica, obecnie teren poligonu w Biedrusku. Powstaje na przełomie IX, XI, XII wieku. Teraz tak.
We wsi Morasku w XX wieku zakupiła komisja kolonizacyjna powstała w latach 1908-1910 świątynię ewangelicką. W okresie dwudziestolecia międzywojennego morascy katolicy wznieśli własną świątynię, Kościół Świętej Trójcy, obecnie jest w ruinie. W 1945 roku protestancka świątynia została opuszczona. W tym samym okresie dewastacji ulegał Kościół Ścięcia Świętego Chrzciciela w Chojnicy. No to jesteśmy w środku. No to jest szyba, nie mogę wejść do środka. Widać, jak ten kościół wygląda w środku. Kiedyś był kościołem protestanckim. A tu mamy wnętrze. Tam w oddali mamy pałac, ale nie znalazłem nigdzie opisu, nie wiem, co to jest ani czyj. A teraz jesteśmy na parkingu leśnym. Meteoryt Morasko. A tu mamy toalety. A tutaj mamy mapę. I widać, gdzie się znajdujemy. Ten po lewej na dole. A tu jak widać rezerwat przyrody Meteoryt Morasko. Teraz idziemy na drugą stronę. To jest głaz. A, to jest cała ciekawostka z tym głazem. A wszystko powiem, jak się uda. Pamięci Franciszka Jaśkowiaka 1903-1983, krajoznawcy, wybitnego przewodnika, orędownika ochrony przyrody, zabytków, Koło Przewodników PTTK Poznań 2003. A o co chodzi z tym głazem? Już wam mówię. Więc jest taka ciekawostka. <clears throat> Już, momencik. Więc tak. Szybciej. Niestety strona się wczytuje.
Jest to głaz Jaśkowiaka, tak jak już przed chwilą czytałem. Jest to pomnik przyrody, zabytkowy granitognejsowy głaz narzutowy, położony na ulicy Meteorowej na Morasku, w bezpośrednim sąsiedztwie rezerwatu przyrody Meteoryt Morasko i zabytkowej Alei Lipowej. Teraz historia jest taka, że jest jeden z trzech głazów pomniku przyrody w Poznaniu. Ma 1283 cm obwodu i 266 cm wysokości. Jest pamiątką po zlodowaceniu bałtyckim, które zakończyło się w rejonie 11 tysięcy lat temu. Pierwotnie nie leżał w tym miejscu, został przemieszczony w celach pomnikowych. Na głazie w 100. rocznicę urodzin Franciszka Jaśkowiaka, poznańskiego krajoznawcy, wykuto napis. <clears throat> No, a jeśli chodzi o ten głaz, to po prostu został wykopany na polu, przypadkowo, całkowicie przypadkowo. No to teraz powiem o tym głazie. Więc ten głaz narzutowy został znaleziony przez rolnika o nazwisku Szeszuła. W czasie orki zahaczył pługiem o jakiś obiekt i zaczął go wykopywać. Głaz waży 70 ton. Został znaleziony w miejscowości Łęki Wielkiej w powiecie grodziskim, gminie Kamieniec. Koniec, kropka. Proszę. Jesteśmy przy jednym z oczek wodnych, czyli tak zwanych kraterów pometeorytowych. A dlaczego mówię? Bardzo proszę, to jest krater. Jakbyście nie zauważyli, to proszę. Krater w Morasku. Średnica 90 metrów, powierzchnia 4650 m2, głębokość 11 metrów, osady organiczne do 4 metrów, w podłożu iły neogeniczne, woda do 2,5 metra głębokości. Więc sporo. Teraz tak, ogólnie mówiąc, są dwa rodzaje tutaj tych, no, jakby to powiedzieć, dwa obozy. Jeden obóz, krótko mówiąc, uznaje, że są to oczka polodowcowe, a nie pokraterowe, czyli nie po meteorytach, a po prostu meteoryty uderzały w skandynawski ten no, lądolód, który przyniósł tutaj z całą resztą kamieni na te wzgórze, bo to jest olbrzymie wzgórze, największe w okolicy. Ogólnie mówiąc, teraz tak.
Wiadomo, powstało te oczka 5000 lat temu. No i jedni twierdzą, że są oczka typowo polodowcowe i tak jak mówiłem przed chwilą, a drudzy, że po prostu tutaj spadły meteory. No tylko że jest jedna taka kwestia. Nie znaleziono meteorów w oczkach wodnych. Czyli nie znaleziono meteorów tu, gdzie są kratery. One zostały znalezione w innych miejscach. Owszem, tutaj, w tym parku, tutaj wśród tych no, kraterów, ale nie wewnątrz ich. No, ogólnie mówiąc, we wrześniu 2006 roku w wyniku poszukiwań za pomocą wykrywacza metalu na zlecenie geologii Instytutu znaleziono 164-kilogramowy meteoryt. Był to największy w Polsce. Miał krzemiany i pirokseny, które nie występują na Ziemi. Ale w październiku 2012 roku na głębokości 2 metrów głębokości dwoje poszukiwaczy z Opola znalazło meteoryt, który po oczyszczeniu ważył 261 kg. Trafił do Instytutu Geologii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Jest to największy meteor znaleziony w Polsce. No, gryzą mnie komary. Poza tym, co wam jeszcze powiem? Powiem wam, że niestety nie zwiedzę tego muzeum z tego względu, że jest zamknięte do końca września. Dopiero po wrześniu będę mógł zwiedzić i zobaczyć, czy pokazać wam te muzeum na żywo. No i tyle. A tutaj mamy leśniczówkę w Morasku przy meteorach. Bardzo blisko nich. I teraz już wychodzimy stąd. Idziemy dalej. Teraz co dalej? Dalej to ja wam powiem, że ogólnie mówiąc jesteśmy na górze Morasko. Tak. No, prawie. Niedługo do niej dojdziemy, to wtedy wam pokażę. To jest za to bardzo, bardzo ciekawe jak dla mnie. Historia znalezisk meteoryty Morasko. Więc deszcz był między 3 a 6 tysięcy lat temu. Pierwszy znalazca dr Franz Kolblibner, 77 kg. Wały strzeleckie w okolicach wsi Morasko. Muzeum Geologiczne Polskiej Akademii Nauk w Krakowie. No ja nie będę czytał całości, ale ogólnie mówiąc po kawałku wam pokażę. Może się uda na...
Więc bardzo proszę. Tak na szybkiego, bo mi się kończy bateria. Tutaj w tym miejscu. Teraz, jak widać, doszliśmy do